Czy zastanawiałeś się kiedykolwiek, dlaczego zmiana siebie jest tak bardzo, jest taka trudna po prostu? I dlaczego mimo największych starań nie możemy szybko pozbyć się wzorców wbijanych przez nas przez lata, nawet można rzec? I właśnie opowiem Ci dzisiaj historię, która może pomóc zrozumieć tę kwestię. I wyobraź sobie, że od najmłodszych lat żyjesz w bańce stworzonych przez swoją rodzinę i jakby otoczenie. I właśnie w bańce wzorców, wzorów i przekonań. I właśnie każdy z nas ma swoją bańkę. Każdy ma swoje problemy, poglądy i każdy się po prostu znacząco w tej kwestii różni. I jako młodzi ludzie często właśnie się buntujemy, szczególnie wobec rodziny, czujemy wyrzuty sumienia, że jesteśmy tacy jak nasi rodzice i pragniemy się tego jakby pozbyć i być po prostu lepszymi ludźmi. I właśnie dlaczego tak trudno to osiągnąć? I zastanówmy się przez chwilę, ile jakby czasu te wzorce były w nas wbijane. Przez niektórych przez szesnaście lat, u niektórych przez osiemnaście, a może nawet przez dwadzieścia lat, to już zależy od twojego wieku, te wzorce były w ciebie wbijane. I to bardzo długi czas formowania naszej osobowości, więc czy my, czy my w ogóle możemy oczekiwać, że wszystko zmienimy w jedną noc? No ja niestety uważam, że to jest niemożliwe, więc powinieneś dać sobie czas. Potrzebujesz co najmniej od jednego do trzech lat, aby po prostu zobaczyć znaczące zmiany. To proces, który wymaga cierpliwości i pracy nad sobą i powinieneś zacząć od małych kroków. I pierwszą rzeczą, najważniejszą po prostu będzie rozwój osobisty, czyli pracuj nad sobą każdego dnia i nie chodzi tu o jakieś wielkie kroki, ale o po prostu stałe, codzienne, małe zadania. Dbaj o swoją sylwetkę, dbaj o swoje zdrowie, regularnie ćwicz. Rób jakieś mikronawyki, nie wiem, jakieś pięć minut sobie poczytasz, pięć minut zrobisz coś X, zrobisz Y, zrobisz Z i po prostu zacznij dbać o swoją higienę osobistą. Zacznij się golić na przykład. Znajdź sobie jakiś nowy fryz, nowy haircut, który będzie szykowny i po prostu zacznij być ciekawym świata. Zacznij wychodzić z jakby z przysłowiowej strefy komfortu. Zacznij robić rzeczy trudne i to naprawdę zmienia dużo. I pamiętaj, że o odpowiednim śnie, śpij dobrze, zadbaj o higienę snu. Jakby to podstawa dobrego samopoczucia i efektywności. Dbaj też o to, co jesz. Zdrowe produkty w diecie to nie tylko lepsze zdrowie fizyczne, ale także psychiczne. I o tym też często zapominamy. I właśnie twoje ciało i umysł są ze sobą jakby nierozwiązalnie związane. Dosłownie są związane. Jakby ciało wpływa na umysł, a umysł wpływa na ciało. To jest oczywiste.
Relacje z innymi ludźmi również są niezwykle ważne. Otaczaj się ludźmi, którzy cię wspierają, jakby którzy cię pchają do bycia lepszym człowiekiem. I generalnie otaczaj się ludźmi z podobnym mindsetem. Ludźmi, którzy są po prostu wartościowi, a nie po prostu byle jacy, nie są próżni i nie zapraszają cię co piąteczek na chlanie. I właśnie takie relacje powinieneś pielęgnować i o nie dbać, bo jakby jesteśmy społecznymi istotami i czasami musimy po prostu wyjść do ludzi. I u niektórych to będzie raz na miesiąc. Na przykład mi wystarczy szczerze dwa spotkania z jakimś znajomym, przyjacielem w, w miesiącu. To naprawdę mi wystarczy, żeby jakby naładować swoją bateryjkę. Dwa do czterech w miesiącu mi wystarczy, czyli można powiedzieć jedno na tydzień. No a niektórzy potrzebują więcej, ale są też tacy, kto potrzebują mniej, co im dwa spotkania na miesiąc albo nawet jedno na miesiąc, to już ich boli głowa i się robią tacy, po prostu źle się czują. Więc no niektórzy potrzebują spotkania z kimś raz na kwartał, a niektórzy raz na tydzień i to jest wszystko w porządku. Ważne, żeby po prostu dbać o te relacje i je, i je pielęgnować, ponieważ to jest bardzo ważne. Następnie konsumpcja treści. Zwracaj uwagę na to, co oglądasz i czym się faszerujesz, chociażby w mediach społecznościowych, albo w telewizji, albo dookoła po prostu. Obserwuj wartościowych ludzi, którzy mogą cię czegoś nauczyć. Czytaj książki, które rozwijają twoje myślenie i poszerzają horyzonty. I tutaj oczywiście zachęcam do czytania więcej o psychologii po prostu, bo to jest bardzo ważne, żeby jakby wiedzieć, jak się ludzie zachowują, dlaczego robią X, dlaczego robią Y. Ale generalnie zalecam ogólnie do czytania czegokolwiek, bo to jest strasznie niedoceniana rzecz. I jak ktoś ci kiedyś powie, że e, czytanie jest... Czytanie nie, bo ja sobie mogę podcast posłuchać i, i dziesięć razy szybciej wiedzę nabyć. Nie słuchaj się takich ludzi, jakby czytanie kształtuje ci mózg, jakby zapowie- zapobiega demencji, redukuje twój stres i po prostu zalet czytania jest, te, te, te zalety są nieokiełznane. Do tego przez to, że książka zazwyczaj ma średnio dwieście trzysta stron, to ta wiedza faktycznie się utrwala na dłużej i jakby mówię to chociażby z autopsji, gdzie przerabiałem mnóstwo jakichś kursów, szkoleń godzinnych, dwugodzinnych, to ja już ci, ta wiedza już dawno wyporowała, a to co z książek jakby przeczytałem, to to do mnie, we mnie zostało do dzisiaj, więc ogromna przewaga.
I ja uważam, że jeżeli będziesz się trzymał tego protokołu, gdzie dbasz, gdzie się rozwijasz, dbasz o zdrową dietę, o relacje i zwracasz uwagę na to, co konsumujesz, jakieś treści, nie oglądasz jakiegoś rozrywkowego gówna dwadzieścia cztery na dobę. Jeżeli będziesz się trzymać takiego protokołu, to zobaczysz efekty już po pierwszym roku. Po dwóch, trzech latach będziesz nie do poznania, poczujesz się pewny siebie, szczęśliwy, niezależny, dumny z siebie, zdrowy, oczytany i po prostu charyzmatyczny. Ludzie będą chcieli się z tobą po prostu zadawać i z tobą się kontaktować. Jakby pamiętaj też, że często się porównujemy do ludzi sukcesu, którzy mają po jakby czterdzieści lat. Chociażby ja tak mam, że jakby czasami myślę, że jestem do tyłu w życiu, bo się porównuję do jakichś milionerów, ale jak się zdaję sobie z tego sprawę, to sobie po prostu zdaję sobie sprawę, że jestem głupi. I jeśli dopiero jesteś nastolatkiem, nie ma potrzeby się spieszyć. Daj sobie po prostu czas, żyj swoim życiem i powoli buduj swoją osobowość. Jakby ten mój protokół, który ci wymieniłem, czyli z relacjami, ze zdrową dietą, rozwojem osobistym i konsumpcją treści, to to jest maks godzina dziennie, tak to wszystko można zmieścić, więc daj sobie po prostu czas, żyj swoim życiem, buduj swoją osobowość i jakby nie ma nic w tym złego, że wszystko wymaga czasu. Złe jest to, że oczekujemy rezultatów od razu, a to nie jest od razu, to ciężka praca, to ci daje efekty. Więc warto to sobie wiedzieć i miej to gdzieś z tyłu głowy. Nie osiągniesz efektów natychmiast, tylko to jest procent składany. To będzie taki wykresik, gdzie pierwszy rok, drugi rok i trzeci rok wystrzeli wszystko i nagle się obrócisz i masz niesamowite życie. Więc miej to gdzieś z tyłu głowy. A ja dziękuję Ci za obejrzenie. Jeżeli uważasz, że materiał był wartościowy, to zostaw łapę, suba, udostępnij. No i do następnego.